Cześć, to jest już drugi odcinek z serwera na Wojanowicach. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Komentarze już są włączone od dwóch odcinków i ten też. Jak wam wczoraj obiecałem, pokażę wam serwery moje, jakie tam przygotowałem. Ten parkour. Ten parkour to trochę, no ta 180 to jest trochę trudna. Jak chcecie, to podam wam IP. No, będę podawał wam IP moich serwerów. Jest, dobra. Ja. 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 Dobra, jestem. Pierwszy raz mi się tu udało wejść. O. O. Przepraszam was za taki krzyk, ale nie mogłem już się powstrzymać. Byłem przy samym końcu. Dobra, i pójdziemy na strefę PvP. Dobra, teraz pójdźmy. To mam już... Nie mam pełnego O Boże, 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 Boże. Co tak laguje? Ej. Nie wnikajcie, co ja robię. Dobra, już trochę mi się FPS-y chyba ogarnęły. Jesteśmy na PvP, bo pobijemy się jak zawsze. Killi mam 58, więc fajnie. Dobra, łuk. Myk. Dobra, nie umiem strzelać. Na pewno. O, kogo tam my widzimy? Kończy mi się dobra potki. Nie, trochę mamy dużo. Myk, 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 myk. Trzeba ich tu pozałatwiać. Dobrze, jeden zabity, teraz drugiego trzeba. No, ja jak mówiłem, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Dobrze, i kolejny. Uhuhuhuhu. Dobrze, potek na szybkość to już chyba mam za dużo.
Dobra, może na siłkę jakaś? Nie. Dobra, idziemy tam na górę. Nie. Nie chce mi się po prostu iść tam. Wolę się podbudować. Dobra. I na górę po perełkę. Hu, hu. Kogo my tu widzimy? O kurde, kurde. Ej, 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 ej. Dobra, ucieczka, ucieczka. Uj, to było niebezpieczne. Hej, to było Nie, no nie gadaj, że ty mi jeszcze tu przyjdziesz. Klepać mnie, nie, nie, ja cię nie chcę. Dobra, przestań się palić, przestań, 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 kurde, przestań! Dobra, jedz, jedz to jabłko, jedz to jabłko, jedz, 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 jedz! Trzeba z nim się rozprawić. Siłka! Dobra, zginę. Ja zginę. Kurde. Dwa kity zawsze, która to ochronka ta. Raz, raz, dwa, trzy. Szybkość tu, tak, hop, hop, hop. Siłka tu, tu, tu. F, tu. I myk. Dobra, możemy lecieć. Uuu, to chyba jakaś bijatyka jest. Oj, chyba coś mu nie wyjdzie. Ja siłki żadnej nie mam. Więc ja nie wiem, ile mu zadaję, ale no, troszkę chyba mu zadaję. Co on masz tak dużo HP? Dobra, ja mam trochę mało. Dobra, no weź, wypadł gościuwo. Dobra, na ciebie się sfokusuję. Na ciebie też. Biegaj w to, dobrze. Dobrze, kus zasyfione. O, było go trzeba tylko z miecza dobić. Dlatego teraz ciebie wypchamy, jeżeli mi się uda w ogóle. Ty też wypadł.
Bo przestań się palić! Przestań się palić! Nie! Dobra, nieważne. No to teraz już możemy się policzyć ze śmiercią. Żyj, żyj! Żyj to jabłko! Dobra, ja mogę się już pogodzić ze śmiercią. Trzeba regenerację wypić i zjeść coś. Bo to nic z tego nie będzie. Ej, co on ma? Nie, on ma odpalone killarę chyba. Albo speeda nawet. Nie, to chyba... Nie no. Jakie to jest? A, report. Dobra, report max 13. Podłoga XX, dobra. Tylko teraz, jak on mnie dogoni, to ja już... Max podłoga 13. Podłoga XX. Dobra. R, E, O. Max 13 XX. Dobra. Powód. No to jaki miał? Nie no, kilaury nie miał, ale miał... Speeda 3 miał na pewno. No. Tylko poczekajcie. Dobra, już jestem. Więc możemy wychodzić. No. Szkoda, że nie mogę kitofik. Poczekajcie. Dobra, już jestem. No to możemy wyjść. Może pokażę wam najpierw. Ten świat miał być ze 100 dni na kreatywie. Zanim on mi się odpali, to minie pół godziny. No halo, halo, ładuj się. Halo, halo. A, jak ktoś zgadnie w komentarzach moją pasję, będzie miał darmowego VIP-a na moim serwerze. Więc polecam. Na jakim będzie mógł sobie chciał wybrać VIP-a.
O, tu będzie... Na razie mam dzień pierwszy. Dopiero to wbudowałem, no ale to już chyba... A, tam była wioska. Dobra, teraz mogę chyba sobie zwiększyć render distance. Aha. A gdzie była wioska? To była moja katapulta. Gdzie była wioska? A, tutaj była, dobra. Nie, jednak laguje. Dobrze, zmniejszymy troszkę. Tu wioska bez kowala była. O, taka, taka. A, i ten teren wyrównywałem go trochę. Sporo go wyrównywałem, długo. No i tyle praktycznie z tego serwera. Pokażę wam tryb hardcore jeszcze, to jest taki... To nie. Nie, to nawet budynka jednego nie było. Dobrze, może stworzymy. Nie no. Na jednoosobowym może coś zagramy. Ten co może na... O! Nie, jednak biała lista to jest. To nie ten serwer. Gdzie byśmy mogli tutaj pójść? Piszcie w komentarzach. O, na Koxcrafta. Piszcie w komentarzach też, jaki byście chcieli. Możecie też podawać swoje serwery. Chętnie będę wbijał. Dobrze, może w Bedwarsa. Jedna rundka. Jak będzie już. To nie tu. Musimy się chyba wrócić, bo chyba za daleko tepnąłem się. Dobra, solo. Klasyczne, oczywiście. No dobrze, zobaczymy się za chwilkę, jak już to się rozpocznie. Fajna mapa. Przyznam, taka walentynkowa. Dobra, wystartowaliśmy. Jestem słaby PvP. Tylko to mówię. To jest tam u mnie zielony obok mnie jest, ja jestem żółtym. No nie, to jednak na tej stronie.
Ej. Speed Bridge oczywiście. Ej, moja wełnianka. O, jeden diaks mam. Oj, chyba dla kogoś łóżeczka nie będzie. Hihihihi. Ja jeszcze zrobimy mu pranka małego. Jeszcze zrobimy mu pranka. No chodź, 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 gościu, no chodź. Ja jeden diament sobie odpuszczę na później, jak zginę. Dobra, wiesz to co? Z kamiennym mieczem do mnie lecisz. Dobra, strefa założona. Ej, dużo żelaza miał. A tam już się biją. Ech, dobrze, żebym ja nie zginął przypadkiem. Bo to by była beka straszna. Dobra, więc tu idzie to. Dobra, czas chyba łóżeczko obudować. Endstone. To. No i oczywiście jeszcze to. To i tak. Myk, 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 myk. Gdzie najważniejsze? Tyk, tyk, tyk i tyk. Myk, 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 myk. Nie wnikajcie, czemu mykam. Dobra, nikt nie idzie do mnie, więc jest plus. Nie wiem, akurat to jest taka pierwsza strategia budowania mojego. Ciekawe, czy by się dało zrobić crafting. Chyba pewnie by się dało, ale dobra. Na pewno drabinki. Glinę. Szkła może nie. Żeby moje łóżeczko... Czekaj, bo ja sam zaraz spadnę. Czekaj, ktoś tu był? Mi się wydaje, że ktoś tu był. Ale wątpię. Chyba mi nawet drabinek zabraknie. Drabinek. Drabin. No, zabraknie mi. Dobra, idę dokupić. I widzimy się już, jak skończę. Okej, miałem właśnie czerwonego. Zobaczcie na czat. Dobrze, łóżeczko prawie skończone, tylko wełnianka teraz. Ale wełnianki będzie bardzo dużo chyba. Dobrze, wystarczy mi. O nie, tutaj się już nie da. Albo dobra. No to mam tu właśnie kolegę. No może nie kolegę.
Dobra, idziemy do góry. Dobra. Zleciał troszkę. Że zrobię to akurat drabinki. Dobrze, pokonany. Więc teraz tu dobudujemy. Dobrze, skończone łóżeczko. I wiecie co? Wkurzył mnie on trochę. Dwa diamenty, na co by mogło pójść na ochronkę, dobra. O, tyle, no to teraz tu na zbrojeczkę. Wełnianka, kilof. Lepszy oczywiście. Sikierka też. Kurde, złoto. Potrzebuję złoto. Mam tu takie złoto. No i dobra. Ten kilof, ale dobra. Więc idziemy, kupujemy firebole, drabinka. Oczywiście to. Ty kurde, firebole miałem kupić. No i może refa. Dobra. Fireball. O, dwa nawet. No i co? Idziemy. Czyli teraz to, tu, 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 tu. Ochrona 1 jest, teraz tylko na to. Tędy, tędy i tu. Ile diaksików? 4 na sharpness. Dobra. Idę tu i myk. Ochronka 1 i idziemy na środek. Nie chcę z takim dobrym myku spaść. Dobra. Szmaragdy zawsze się przydadzą na zbrojkę. Nie wiem, ile tam było potrzeba. I skąd tu robi zgniłe mięso? Ja nawet nie wiem, jak to? Zgniłe mięso? Czyli tu jest... No łatwy, czyli tu mogło się dać. O nie, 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 wracamy. Wracamy. Czekaj, on ma diamentową zbrojkę? Nie, nie ma, dobra. No może nawet nie dobra. Ale nawet i dobra. Nie wiem, co ja już dzisiaj gadam. Sam do siebie. Dobra, brakuje mi akurat jednego szmaragdu. I na ochronkę 2. I wracamy. I kupione. Patek tam 5 złota. Odrzuć 1. Dobra. Ktoś idzie? Nie? Dobra. Odkładamy, czyli mogę tu na ochronkę 4. Dobra, nie da się odłożyć, więc... Papa. Dobra. Wyleciał, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. Nie fireballem, bo ja już wiem, co się stanie. Na innej fireball, dobra.
Dobra, możemy lecieć na jakiegoś. Na kogo byśmy? Na morskiego tam? Pff, jakie on ma słabe łóżeczko. Dobra, lecimy. Ochronka 2. O. No i dobrze. A nie umiem się jeszcze wybijać. Ze Speed Bridge'a to ja się boję teraz robić tutaj. Jeżeli to jest morski? Chyba tak. Tak, dobra. Lecimy teraz. O, tam jest. A to my mu od plec. Kurde, nie. Ej, no co ja nie umiem fireballami rzucać? To i tyk! Nie. To jest jakieś chyba oszustwo. Już full diaks? Czyli? Czyli co masz na myśli? Nie, teraz to ja się boję tak na ukos. Tylko waż mi się tu od pleców. Nie mogę jeszcze.